Siemka, z tej strony Tomek, a dziś jesteśmy nad Starorzeczem ponownie, trochę w innym miejscu, e, zupełnie inne Starorzecze z do drugiej strony. E, jeszcze tu w tym roku nie byłem, także e, nie wiem, czego się spodziewać. Z tego co widzę, aktywność ryby jest raczej słaba. E, mamy dokładnie w pół do szóstej, także około dwóch i pół godzin łowienia. Szybko przygotowujemy zanętę i ruszamy e, z tematem. Dzisiaj tylko feeder, koszyczek. E, nie będę nic kombinował, mam tu jeszcze w, e, e, wróć. Mam tu jeszcze towar do metody, jakieś kulki, nie wiadomo co, ale tego nawet nie będę ruszał, ponieważ ryba wydaje mi się, że bierze delikatnie i kulki na razie są jeszcze za wcześnie, że nie interesuje ich, tak jak było ostatnio w ostatni weekend. Dobra, przygotujemy sobie szybko zanętę. Towar bardzo prosty. Mamy sobie trochę wody. Już mi wiaderko. Towar bardzo prosty. Eee, tak. Zanęta to Sensas Bremes. A, zwykła jasna zanęta. Leszczowa. No, taki ma piernikowy. Ja to nazywam szarlotka, to mi tak pachnie takie, takimi jabłkami z cynamonem, ale może to tylko takie e, zanęta w miarę jasna. Przycienimy sobie ją. Trochę barwnika czarnego, nie za dużo, tak żeby ją tylko delikatnie przyciemnić. Dno jest tutaj w miarę ciemne. Dobra. Do tego dodajemy, jak do każdej zanęty, trochę mielonej konopi. Poprawi to trochę pracę z koszyczka. A taką większą garść. Dobra. Tarkę, żeby zaoszczędzić czasu. Mam pojemniki. Nie mam. Dodatkowo miałem jeszcze dodatkowo um, zapach Bremes Aromix, ale nie będę go dodawał, ponieważ e, zapomniałem, jak ta zanęta pachnie. Ona pachnie wystarczająco mocno, także nawet powiedziałbym, że za mocno jak na tą porę roku. Dlatego już atraktora w ogóle nie będę dodawał. Ojej.
Barwnik możecie dodawać na dwa sposoby. Pierwszy to jest na sucho, dodajemy to normalnie zanęty, mieszamy ją na sucho i dopiero wody. Drugi sposób to jest nalewamy sobie, um, przesypujemy sobie barwnika do, do pudełka, nalewamy trochę wody, mieszamy to, żeby się wszystko rozmieszało, tym nawilżamy zanętę. Wyjdzie na to samo, tak naprawdę. Nie kombinujemy. Dobra, dodajemy troszeczkę wody. Zanętę już delikatnie tak przewilżyłem na samym wstępie, ale ma to swój powód, a mianowicie po prostu już te zanęty w ogóle nie będę dowilżał. Ja chcę mieszankę, tu jest płytko, myślę, że około metra, półtorej wody. E, jeszcze nie gruntowałem, nawet kosz muszę wstawić do wody, ponieważ siedzę no to na stromym brzegu. E, wydaje mi się, że po prostu e, jest płytko. W razie czego zanęta będzie za sucha, a mogę ją dowilżyć. Jeżeli będzie już zbyt mokra, już nic z tym nie zrobię. A na, na tą chwilę zostawię tak jak jest. <clears throat> Będzie taka półsucha. A chcę sobie zrobić po prostu taki dywan i to będę, koszyczek będę nabijał większą ilością przynęt. I to by było na tyle. Zanęta tak naprawdę już wystarczyłoby mi pół kilograma, ale już mi się nie chce bawić odmierzanie i takie, takie pierdoły. Także zabieramy się, rozłożę sprzęt. Ci będzie krótki filmik. Zapomniałem kabla do ładowarki e, kamery. E, Mam tylko jeden akumulatorek, także e, zobaczcie tylko trochę łowienia i końcowy wynik. Do zobaczenia. Słuchajcie, wszystko rozłożone. Wygruntowałem sobie zestaw, łowię na około trzydziestu pięciu metrach. Bardzo ciężkie łowienie tutaj. A już widzę po samym brzegu, że masa gałęzi, liści, jakichś śmieci. Nie podoba mi się tutaj. Dno jest taką mieszanką żwiru, piasku i mułu. Mułu jest dosyć sporo, jak wszedłem do wody w kaloszu, to od razu się zapadłem, także dobrze, że nie domoczyłem dobrze tej mieszanki, ona stała się sucha, wręcz za sucha, ale o to mi chodziło, chcę po, po prostu zamiast zanęty podawać przynęty nasze. Um, przynęciłem.
Przynęciłem, to są no, nasza zanęta, dodałem trochę pieczywka fluo, do tego dorzucam do każdego koszyczka co trzy minuty. Jeszcze zaraz będę musiał przerzucić. Um, parę ziarenek kukurydzy, pinkę topioną i kastery. I zobaczymy, czy to przyniesie jakiś efekt. No niestety już jest późno, tak za dużo czasu nie mam. Nie wiem, na razie łowię około dziesięć minut od zanęcenia. Na razie jeszcze nie miałem żadnych wskazań. Zobaczymy, czy, a, a, czy coś się uda złowić. Pogoda na pewno się zmienia, ponieważ wiatr ze wschodu teraz wieje na północ. Jest bardzo zimny wiatr. Generalnie mamy dzisiaj trzynaście czternaście stopni, a w tym momencie zastanawiam, czy nie założyć ponownie czapki, także um, no pogoda jak na kwiecień mamy bardzo, bardzo, bardzo chłodno. Te ryby trochę wariują, ponieważ w tym, w tym okresie, w tamtym roku łowiłem już, już siedziałem w krótkich spodenkach bez koszulki, a w tym roku jestem ubrany tak naprawdę jak na zimę. Dwie bluzy, ciepłe spodnie, dodatkowo spodnie przeciwdeszczowe i pogoda jak w kalejdoskopie. Masa śmieci na dnie. Obojętnie gruntowałem około dwudziestu minut, nie znalazłem żadnego czystego dnia. Postanowiłem. Na sam koniec postanowiłem, że po prostu będę tak, tak często przerzucał, że w, e, zrobię sobie plac, wyciągnę te wszystkie liście e, z mojego miejsca, w którym obecnie łowię. I mam nadzieję, że ryby przyjdą do tego. Co mnie bardzo dziwi na tym łowisku, a, że w ogóle ryb, e, ryby się nie spławiają. Nie ma w ogóle spławu żadnych ryb. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Musimy odczekać. Możliwe, że ryby w ogóle nie żerują. Nie rozmawiałem z żadnymi wędkarzami, nie wiem, co się dzieje, czy coś w ogóle łowili. A możliwe, że ryba przystąpiła już kompletnie do tarła i nie żeruje. Ale to się okaże w praniu.
Łowię kijem trzy sześćdziesiąt, w zupełności wystarczy na tą odległość, nawet powiedziałbym, mógłbym użyć trzy trzydzieści, kołowrotek cztery tysiące, plecionka ósemka, a przypon szałowy zero dwadzieścia osiem czy zero trzydzieści. Koszyczek w tym momencie mam dwudziestogramowy, daleko nie trzeba rzucać, średniej wielkości, nie chcę tych ryb po prostu przekarmić. A jeżeli duże ryby, czyli leszcze, o które mi chodzi, wejdą, zauważę, że wchodzą w łowisko, zmienię sobie na koszyczek plastikowy, tak żeby właśnie ten lekki towar podawać w całości na dnie, żeby on się dopiero na dnie rozpraszał, a nie w tonie. W tym momencie zależy mi, żeby cokolwiek złowić, żeby mieć w ogóle jakieś branie, bo na razie to wygląda dosyć kiepsko. Używam stopera, tak żeby e, regularnie podawać towar w łowisko. Ustaliłem sobie, że na początku średnim koszyczkiem będę co trzy minuty przerzucał. Myślę, że to wystarczy. E, jeżeli nie będę miał efektów, e, jeden, dwa koszyczki postawię sobie tak na dziesięć minut. Zobaczymy, może ryby potrzebują trochę więcej czasu, żeby wejść w nasze łowisko. A jeżeli nic się nie będzie działo, to będę kombinował jakimiś flipami, a może trochę atraktora. Wszystko wyjdzie w praniu. No na razie nic nie mogę powiedzieć, ponieważ nie dzieje się nic. Ciekawostką tego łowiska jest, niby to jest woda stojąca, ale e, ma połączenie z rzeką. Tutaj ryba wchodzi po prostu na tarło. E, płocie, leszcze są, karpie są na pewno, są dzikie karpie, są e, również liny, z tego co słyszałem, karasie, których jeszcze nie złowiłem. Może kiedyś mi e, będę, będę miał okazję. E, dużo drapieżnika, na pewno to jest dużo spinningistów, widać na łódkach jak pływają. Obecnie jest okres ochronny, ale myślę, że za, za te dwa tygodnie mamy połowę kwietnia. Za dwa tygodnie to już będzie pełno łódek, będą a, E, spingować ze szczupakiem. Zobaczymy, może, może też mi się uda przyjechać. Chociaż pierwsze plany na maj to jest na pewno odwiedzić Ren, zobaczyć, co się dzieje na Renie. Wydaje mi się, że um, będzie szansa już coś złowić. Muszę opłacić kartę. No ale to... O. Miałem drobne wskazanie. Dwie i pół minuty. Albo ryba się ota... No nie ma nic. Nie ma. Ryba się otarła o plecionkę. To jest bardzo często tutaj ryby e, chodzą bardzo blisko brzegu. To nie było branie. Na razie nic nie będziemy zmieniać. Zarzucimy ponownie. Jeżeli będę miał ponowne branie takie, znaczy to jest fałszywe branie, tak jak na, na łowiskach komercyjnych. Jeżeli będę miał coś takiego, to e, e, zmienimy na pewno na lżejszy koszyk. Lżejszy może albo na plastikowy, albo na mniejszy. Za każdym razem, kiedy zarzucam, obserwuję przytówkę i drugą ręką po prostu mam, którą mam wolną, a prawą zawsze kładę na kij, tak żeby w momencie brania ewentualnie e, mieć szansę zaciąć tą rybę. Lewą rękę mam wolną, mogę przygotować sobie po prostu towar. Za każdym razem wyciągam sobie odpowiednią e, parę, parę pinek, parę, parę kasterów, kładę na zanętę. Kiedy wyciągam koszyk e, z wody, po prostu tylko nabijam, nabijam go i tak to wygląda u mnie. Parę kasterów, kilka pinek, dwa, trzy ziarenka kukurydzy.
Czekamy. Minuta minęła. O. To już było na pewno branie. Było dwa, ra- dwa razy takie mocniejsze pociągnięcie. To nie było jedno mocne, mocne ugięcie, zostawienie, tylko po prostu dwa razy, tak jak, tak jakby płot. Możliwe, że płotki weszły. Jest dosyć spore płotki tutaj drobne i ona czasami po prostu podgryza te a, pinki, białe robaki. No, znowu otarcie o, o plecionkę. To nawet nie zacinam. Problem polega na tym, że jeżeli ryby ocierają się naszą plecionkę, na dnie mamy bardzo dużo e, starej roślinności, pełno patyków, jakichś liści, e, śmieci. Jeżeli ryba otrze się na żyłkę, e, żyłkę czy plecionkę, automatycznie przesuwa nasz zestaw. Jeżeli coś takiego, jeżeli nasz haczyk leży i koszyczek leży na dnie, automatycznie zbieramy jakieś śmieci. To jest właśnie to, czego trzeba unikać, jak najlżej łowić, tak żeby po prostu ten koszyczek nie zbierał tego, tego towaru. Bo jeżeli mamy jakieś liście na, czy roślinność na haczyku, wiadomo, że obranie ciężko. Dwie i pół minuty. Coś się zaczyna powoli dziać. Ale nic się nie wydarzyło. Trzy minuty minęły. Uwijamy. Delikatnie podgryzione pinki. Łowię na trzy pinki na, na, na samym początku. Zmienimy sobie koszyczek na mały plastikowy. dwadzieścia gramów. Będę chciał podać po prostu większą ilość przynęt w nasze łowisko.
Zadipujemy sobie również i lecimy. Na trzydziestym piątym, szóstym metrze mam około dwa i pół metra. Myślę, że na wiosenne łowienie to jest dobrze. Nie jest za głęboko, nie jest za płytko, woda się szybko tam nagrzewa, także myślę, że ryba, ryba raczej się utrzymuje w tym, w tym rejonie. Wróg każdego wędkarza na rybach, kiedy ryba nie bierze. Sięgamy po telefon. Zazwyczaj w tym momencie, kiedy sięgnę po telefon, mamy branie.
Honor urato-, uratowany. Już myślałem, że nic się nie wydarzy dzisiaj. A tak naprawdę już chciałem się pakować. No i udało się jednak coś zaciąć. Mamy leszcza. Muszę go bardzo delikatnie holować, <laughs> ponieważ założyłem haczyk chyba dwadzieścia dwa na przyponie zero osiem. Jak na te ryby to jest ekstremalnie delikatnie. O, jedną pinkę. Haczyk do ochotki. Nie wiem, coś, coś się z tymi rybami stało, że po prostu nie ma żadnej aktywności. Już nie chodzi o to, że ryba e, e, nie bierze, bo mogą być tego tysiące powodów, ale chodzi o to, że gdzieś ją wywiało. Gdzieś ją wywiało. Gdyby nie ten przypon, to już bym go, dawno go miał. No ale to był chyba powód, dla którego nie mogłem nic złowić. Miałem dwa fałszywe brania i to było tyle. O, ładny leszczyk. O, myślę, że około dwóch i pół, dwóch i pół kilograma. No, będzie miał spokojnie. Jak nie więcej.
Za dolną wargę, samą wargę. To jest niesamowite. Haczyk jest tak mały. Nie mogę złapać. Dobra. Naszą rybkę. To by było chyba na dzisiaj. Myślę, że już skończymy łowienie. No i dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. No niestety dzisiaj ryby, ryby nie dopisały. Na sam koniec mam już godzinę dwudziestą po dwudziestej. Także czas jest zwiać. Zimno się strasznie zrobiło, ręce mi marzną, także zawijam do domu. Trzymajcie się, hej. Wypuścimy rybkę.